Siemano YouTube, ja jestem Szlachcic i uznałem, że wrzucę sobie filmik na YouTube'a, jak będą lajki, to może i nawet więcej. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Chociaż jak to, kurde, ktokolwiek oglądnie. Ale dobra, walić. Plan jest taki, gram w The Foresta, wy oglądacie i się cieszycie jak głupi, bo ja gram. No. Lecimy.
No i jeszcze jestem ja, dzień dobry.
No, a to jest XX Cox, jak widzieliście w poczekalni. Pewnie widzieliście, a jak nie umiecie czytać, to przeczytam. XX podłoga Cox. Czekaj, no X, podłoga XX, no. Lel.
Ale ty sam czytać nie umiesz.
Ja umiem czytać. Na poziomie gimbazy to jest bardzo wymagane.
Dobra.
Chociaż nie powiedziałbym.
W pierwszej klasie też. W pierwszej klasie też już.
O, a poza tym to jeszcze pojawią się odcinki z Garry's Moda. Będą też jakieś serie single player z jakichś gierek, na przykład typu Gothic od jedynki do trójki, nawet z dodatkiem Forsaken Gods, Gothic 2 Gold Edition. Mogę też nagrywać Call of Duty, Grand Theft Auto, Enemy Front, wszystko.
A ma z Brawlhalli? Coś?
Może być, ale to tak, to będą takie live'y już bardziej na luźno. Bo to robić z tego serię to chyba nie ma sensu robić z tego serii jakieś. Dobra.
A w skillu?
Więc to jest ogólnie mój save. Już trochę tutaj zaczęliśmy sobie grać wczoraj. No i zbudowaliśmy sobie takie prawie że bezpieczne schronienie. Bo już tu mieliśmy tyle napadów, a przecież każdy chyba już, chyba każdy wie, o co chodzi w The Forestie, każdy widział, chyba każdy, kto już raz oglądał The Foresta, to chyba wie, że na początku o, to jest pan Murzyn, mój kolega. No i...
Ty też jesteś murzynem.
Nieprawda.
Prawda.
Może tutaj nie, ale za ekranem czyham. Jestem twoim sąsiadem, więc zaraz się napadnę. Ten dźwięk. O.
Nie wiem, chodź dokończyć ten płot.
Czyżby papuga? Dobra. Już lecę. Co to był za dźwięk łamanych żeber?
Złamałem sobie żebro.
Aha, pewnie tylko te drzwi zamknąłeś.
No, chodź, będzie.
A poczekaj, tak w ogóle muszę to sprawdzić, czy się nagrywa. No, nagrywa się. No to fajnie.
No to open.
Ale byłaby lipa, nie? Ale dobra, nie jestem pierwszym youtuberem, który takiej lipy zalicza. I na pewno mi się przydadzą.
Idziesz?
Czekaj, bo mi się...
Ale czemu idziesz tam, w drugą stronę?
Dobra. Ja wiem, co robię! Nie będziesz mi życia układał. Pójdę w krzaki. O!
Popatrzcie się na te drzewa. Jaka piękna jakość. No muszę grać na najniższych, bo po prostu przy nagrywaniu FPS-y mi tak spadają, że nie da. Po prostu...
Cicho, jak podejdzie. Jak podejdzie, że dobrze.
No patrz, podejdę jest dobrze, no ale z daleka no to po prostu przepraszam, że gram na takiej jakości, no ale... No jakbym grał bez nagrywania, no to by sobie mógł grać na najwyższych, może nie najwyższych, ale na normalnych, bez lagów, no ale jak... Po prostu chciałbym, żebyście mogli oglądać normalny gameplay, no bez lagów. Inaczej by się nie dało.
A co ty na to, kumpel, a co ty na to, żeby z tamtej strony zabrać to drewno, co jest skoszone, bo sanki tam stoją?
Dobry pomysł. Zaraz przejdziemy do inicjacji, ale na razie odłożę sobie to coś. Proszę. Ready.
Chodź.
Czekaj, gdzie idziemy, bo zapomniałem. W ogóle cię nie słuchałem za bardzo.
W drugą stronę.
A sanki wezmę, dobra? Jak już tam mamy.
No.
Otwórz.
<gasps> Kanibal. Kanibal przyszedł.
Są kanibale? Dawaj, gdzie? Gdzie są, gdzie są?
No. Za tobą.
Tylko jeden? Tylko dwóch?
Dwóch.
A to dobra. Przepraszam wszystkich widzów za ten wrzask i za wasze biedne uszy, które pewnie mogą być w słuchawkach. Czekaj, nie, no trochę na odwrót, źle uformułowałem zdanie. Ta chyba rodzi, czekaj. Będę dopiero poród.
No stary, ten w rozkoku się tak rozłożył, jeszcze tak oddycha mocno.
Dobra, fałszywy alarm.
Ale ona jest łysa, łysa. Widać, że raka miała.
Prawdopodobnie nie żyje, ale ją dobiję tak dla zasady, żeby wszyscy wiedzieli, że jestem psycholem. To tyle.
Ręka się odcięła. O, głowa. Głowa leci, jupi!
Zabij Andrzeja, dobrze.
Tak jak mnie szkoliłeś.
Czekaj, tam jest kolejny Andrzej. Dobra. Jeszcze zając, zając, wielki zając gdzieś tu będzie. Do Pagadi. Kamień.
Ej, drzewa się respią, czy mi się zdaje? Ej, drzewa się respią, sorry.
Serio? Ty, ale...
No.
Nie, to pewnie jest pieniek. No, to 100% pieniek.
Nie.
Serio? To nie...
Tu jest drewno.
Serio?
A tego drewna nie było.
No nie gadaj. No popatrz, jakie piękne, piękne, dorodne drzewo, które zaraz walimy.
No serio.
No super. Po prostu... Niebo dla siekiery. Bum.
W drugą stronę, w drugą stronę, w drugą stronę. No nie!
Nie wrzesz tak.
Nie, to ja sam się tam odwalę.
Po co mi kamień?
O, teraz jest dobrze? Ej, teraz jest dobrze?
Wiem po co go użyć. Wiem po co go użyć. O. Najlepsze zastosowanie dla kamienia. Rzucanie w kolegów.
Ej, teraz jest dobrze?
Ale co miałoby być dobrze?
No bo mówiłeś mi, żeby mikrofon odsunąć.
Czekaj, ja mam naprawdę zaniki pamięci. W każdym razie jest dobrze i nic mi nie przeszkadza, więc chyba jest dobrze.
No, zobaczymy, czy jeszcze na filmie mnie będzie słychać.
Krzaczku, won.
Dlatego będę ciszej mówić, ale będę miał mikro bliżej.
Mówię to teraz w imieniu wszystkich oglądających. Twój mikrofon strasznie trzeszczy, kiedy tam go jakkolwiek ruszysz. Tak, czekaj, to jest to drzewo od patyków, tak?
I?
To też jest od patyków.
Trudno, musisz przeżyć, kupuję sobie nowe za niedługo.
Mikrofon nowy kupujesz?
Może teraz? No.
No, wiesz, wszystko jest dobrze, dopóki tak nie trzeszczy. Bo coś tam zaczyna tak trzeszczyć, tak że...
Ale jak jeszcze?
Tak jakby trzeszczenie było, no, kiedy tam mówisz. Znaczy, co jakiś czas. A drodzy widzowie, to takie stukanie w tle to jest myszka pana Koksa. O, mój
Bo mam mikrofon.
znajomy gra w Borderlandsa.
Chciałem przez...
A zaraz, kurde, skończę nagrywać i sobie pójdę z nim pograć, bo dawno nie miałem z kim pograć w Borderlandsa. Aby sobie może w kolekcji pograł.
Czyżby człowieku? Zostawisz mnie?
Co?
Zostawisz mnie?
Nie. Dobra, jedziemy.
Muszę...
Przyda się nam to drewno. A co to kurde jest?
Scenario od razu na zapas odcinki.
What the fuck? Ja myślałem, ja bym go prawie znokautował kłodą.
Nie chcę wiedzieć.
Mikołaj, co mówiłeś?
Kogo?
Bo ja tu miałem taki ogólnie hałas. No i... No nie słyszałem, co mówisz. Przepraszam.
Nic.
O. Coś nowego. No nieco mi ladży, przyznam.
Komu?
FPS 0 teraz. Łooo! Pokaz slajdów!
Aha.
Nieważne, nie widziałeś tego. Ja tylko poszłem w krzaki.
Rozumiem twój bullshit.
Moje wytłumaczenie.
O, telefon się odzywa.
Czy coś odzywa się? Czekaj, muszę kontrolować, ile ja już nagrywam, bo nie chcę jakoś zbyt długich tych odcinków. 8 minut już.
20 minut.
20 minut będzie dość, co? Dobra.
No.
To w następnym odcinku zrobimy jakąś wyprawę, żeby się nie okazało, że jesteśmy takimi nubami i się tylko zabudowywujemy przed światem. O kurde.
Ja bardzo chętnie.
No. A może i pod koniec odcinka gdzieś się wybierzemy.
8 minut jest. W sumie jak dokończymy mur, to możemy iść gdzieś.
A w sumie. No problema.
Tylko tym razem w drugą stronę.
O ja cię kłodę znalazłem. Czuję się wzbogacony. Yeah.
A, ta co mi spadła.
O, czekaj, czekaj. O. Patyczek musi być.
O nie! Ej, ej, ja się muszę na razie rozłączyć.
A po co ja to biorę? Zetnę drzewo i pójdę dalej. Myślenie gryź. Co?
Ja się muszę na razie rozłączyć.
Czemu?
No, bo kuzyn przyszedł. To się źle skończy.
To możemy grać...
Dobra.
Ej, to możesz wyłączyć mikrofon i możemy dalej grać.
A jak wyłączyć?
No, na kursę, nie? To tam masz taki guzik, kliknij po prostu na siebie i wtedy będziesz.
Dobra.
O kurczę, głodny jestem! Czemu żaden z widzów mi nie... A ja nie mam widzów. Hello darkness, my friend. I odejmy dalej. Mikołaj, widzę. Hannibal. Słyszysz mnie? Widzisz tego? Bo gdzieś tu powinien być czas, kurde, nie wiem gdzie. Ale dobra, walić. Pokonam go własnoręcznie. Dobra, czekaj. Na zanarnie! Ale lagi! Ue! Dobra, dam radę, nawet na lagach jestem mistrzem. O lol. Tak dla zasady oczywiście. Mikołaja pokonałem go. No nie mówcie, kolejni przyszli, zakładam. A. Yeah, mój patyk. No serio, nie mogę ich podnieść nawet. No to się napiję kolej i będę zadowolony. Jezu, jak on patologicznie wygląda.
No. Brok. Co to? Widać, że jest po przeżyciach. Ta twarz będzie mi się śniła. Teraz do mnie dotarło, że on słyszy, co ja mówię. Super. Ale chyba awczy. No. Chyba się rozłączył. Yeah. No to... Aha, znowu dzwoni, moment. Halo? No halo. Mam nadzieję, że siedzi w ekwipunku, bo przyszli kanibale. Raz, dwa, trzy. No. Jest ciekawie, ale dobra. Tak ich wezmę na pery zaraz. Chodź tu, Rumunie jeden, cygany jedne. Kurde. Aha. No jest niebezpiecznie. Aha, muszę go ratować. Jakie? O jać. Ten se leży na szczupaka.
Halo. Halo, halo.
No, żyjesz tam, bo jest tu niebezpiecznie.
Mhm, nie żyję. Właśnie mnie zrobili.
No to.
Podniesiesz mnie kiedyś?
Czekaj, tego się go pozbędę. Dobra, tak dla zasady oczywiście.
Ja mam czas.
Legeneruję cię.
Ja mam jeszcze czas, spokojnie. <laughs> Aha, czemu ten kanibal wisi w powietrzu?
Bo on ćwiczy pompki, wiesz. Pompki robi, no.
Mhm.
Uratuję go.
Rozumiem.
O. Niech spoczywa.
Nagrywasz jeszcze?
Nie, nie, cenzura, cenzura.
Przyszli.
No jeszcze jeden tam powinien gdzieś być.
Nagrywasz czy nie nagrywasz?
Nagrywam, nagrywam.
Tu, tu, tu.
Ale będzie fame na YouTubie. Pokonałem czterech.
A ja wtedy siedziałem w ekwipunku. Dobra, żeby nie było, że ja słaby jestem.
Serio?
Żeby nie było, bo kolegom polecę ten filmik, to ja idę się poklepać. Zostaw go, zostaw go.
Ej, bo ja zginę. Zapomniałem się zregenerować.
Weź sobie buchlą.
Dobra, mam i buklą.
Gdzie on jest?
Czekaj, bo on ma downa i on zamiast się patrzy na mnie, se kucnął i chyba chciał srać, ale... No i tak to jest, no tak to jest, jak nie zrobisz w domu, no to musisz w krzakach. No akurat krzaków nie było, stopera też nie było. No i takie życie. Kojarzysz takie sanki z drewna? Aha. Jeden.
Nie wiem, może tam obok ciebie były.
No, wszyscy widzowie to widzą, no wszyscy teraz to widzą, jak ładnie wygląda.
A płot jest od najgorszej strony niezrobiony.
A wiesz, to przejdę się do ciebie takim spacerkiem. Dobra, sprintem, bo widzowie czekają. Nie mam widzów. Ja...
A skąd wiesz? Może cię to wybije.
No. Szlachcic mistrz YouTube'a. To będzie coś.
Serio nie przywiozłeś tych sanek?
To ty... To jeszcze jakieś tam zostały?
No, jeszcze jedne.
No ja się tam popatrzyłem. Wiesz co ja stwierdzam? Że one nie są tam, to tam. Logika. A teraz po moim wypowiedzeniu stwierdzi, one są. One nie są tam, tylko tam. No.
A ja stwierdzam, że zostawiłeś pełne sanki na pastwę losu.
Serio?
No.
Jestem tego świadom. Chyba. No bo wiesz, bo szedłem sobie ze sankami, nie? A czekaj, synka. Zaraz dokończę. No bo szedłem sobie z sankami, no i spotkałem tych kanibali, nie? No nie byli do mnie zbyt pozytywnie nastawieni, no dlatego musiałem trochę pomachać siekierką, no więc wtedy wbiłeś ty i pomogłeś mi tam, nie wiem w czym.
Andrzeju.
Ale coś zrobiłeś i ciesz się, że cię uwzględniłem w mojej historii. No. Tak ogólnie to jestem bogaty.
Tak ogólnie to ja bym dokończył ten mur i tak ogólnie to ja bym zapisał grę.
Mhm. Też mi się podoba takie rozwiązanie. Czyżby lag? Oczywiście, że lag.
Masz laga?
No, był lag. A kiedy ja mam laga, to ty też masz laga.
Ja nie.
Ha.
Nie.
Sprawiedliwość musi być.
Ja nie miałem laga.
No to sprawiedliwości nie ma w tym świecie.
Krystian jeszcze...
Jeszcze jedź po to, a ja tu będę planował, jak przyjedziesz, to zapiszesz i robimy to, co ty tam chcesz robić.
Spoko.
Tu, tu, tu. Chyba że robisz 30-minutowy odcinek.
No już nie przesadzajmy, już nie przesadzajmy, nie szalej.
No co, The Forest fajne, bo jest...
Ale człowieku, wiesz, ile lat mi zajmuje, żeby wrzucić jeden odcinek?
I co, że już można... To idź spać i będzie się wrzucać.
A potem trzeba włączyć kompa. Super.
No.
Czyli tak se wstan, tak se budzik ustawię w środku nocy, nie?
No. Czemu nie?
Albo jak pójdę, wiesz gdzie, to se to włączę i będzie fajnie.
No, albo tak. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Ja tu utalentowany muzycznie.
A może pojedziemy na kepsa? No musimy, czekaj, zobaczę jak z czasem, bo no 18 minut, no to już chyba nie zdążymy tam nigdzie pójść. Coś znalazłem, bo był dźwięk, że coś pisałem, ale nie pisałem, bo ja nie umiem pisać, logika, nie? Żartowałem, umiem. Tylko piszę tak brzydko, że się nie da rozczytać. Potwierdzone info.
Znam ten ból.
No. Ja się chyba nigdy w życiu nie przykładałem do pisania. No ale jak już tak się w końcu postaram, to jest lekka różnica. No, znalazłem to. Chyba to trzeba... No to chyba trzeba... Nie, to nie ten kamień. Ale wiem, że jest takie coś, że trzeba wrzucić w taki kamień bombą i ta bomba zrobi takie coś, że ten kamień się rozwali. I pod niektórym może być jaskinia, nie wiem, co pod tym jest.
No.
Z reguły, ostatni...
Krystian, jedziesz.
Raz, jak rozwaliłem taką kołę, taką kamienną, to pod tym była po prostu... No potem były dwie czaszki i tyle, no i zmarnowaliśmy dynamit. Pierwszy dynamit mój znajomy przez przypadek wyrzucił, zanim myśmy doszli w ogóle do tej dziury. To był taki fail.
Dobra, bo mój kuzyn tu siedział, teraz poszedł. Boże, przepraszam za tło.
Poczekaj. Poczekaj. Ten twój kuzyn to jest ten starszy czy ten młodszy?
Kuzaj, to jest ten młodszy Kevinek.
Aha, no dobrze wiem, który.
I przepraszam za tło, bo może następny odcinek będzie normalny, bo ciocia przyjechała.
No właśnie.
Akurat wtedy, kiedy my nagrywać.
Pewnie wielu z widzów ma ciotkę i wiecie, na ciotkę nie ma siły.
A ciotka przyjechała z Mysłowic, to godzinę stąd to
Aż tak daleko?
przecież jej nie wywalę. No to z Mysłowic przyjechała.
Ty często do tych Mysłowic jeździsz, kurde, chce ci tak w godzinę w tej we w tej jeździć?
Ale ciocia do mnie przyjechała i tak w ogóle to tam jest cała moja rodzina.
To ja mam chyba najdalej do Czech. Tam taka moja ciotka mieszka. Czyli czekaj. Dobra, nieważne. Nie na YouTubie, tego nie będę mówił.
Prywatne rzeczy.
No, prywatne. No homo, my friend, no homo. Okej, włączę sobie światełko. No właśnie.
No właśnie tak, bo też to włączę.
Właśnie będzie wośp. Światełko do nieba, nie?
No niż to.
No. Przez cały mój pobyt w lesie zebrałem 6 drewienek. Jestem mistrzem.
Wiesz co? Bo ja bym na twoim miejscu zbudował ten mur i poszedł zyzy.
Okej.
A gdzie ty jesteś? Obok mnie?
Ale nie jestem pewien, czy tak pójdę ze z tobą ale nie, chyba nie. Ja se pośpię na dole.
Ale już nie masz gdzie spać.
Dobra. A spróbujmy, ciekawe czy się tak da. Ty idź spać, ty klik trzymaj się na górze, ja na dole.
Nie, to tak nie działa.
Nie no, da się, tylko czekaj. A gdzie jest ten? Gdzie to jest? To było takie coś do spania.
Nie, zniszczyłem. Zniszczyłem.
O nie. Czyli mam tam do ciebie wleźć i się... No i mam spać na tych gazetach. No to już wolałem spać na ziemi.
Tak.
Ale zobaczymy.
Masz jednego patyka?
Czy ja mam jednego patyka? Może mam jednego patyka, a co? Mam dużo patyków.
No to daj.
Mam dużo patyków. O, żarcie to masz, dzięki.
To daj jednego. Przyszli.
Przyszli koledzy. Z.
A my idziemy zyzy.
Ale się nie da.
Jak się nie da.
Po prostu.
To chociaż weź zapisz. Jezu, bym się podpalił.
A dobra, no to zrobię save'a.
Chociaż weź zapisz.
No. No to jakoś już zapisałem. Zobaczymy jak z czasem. Wiecie co? No, brak odpowiedzi, super.
Czemu weszłeś?
Co?
Czemu? Co się stało?
Nie, miałem brak odpowiedzi w The Forestie, ale już jest, już jest. To czekaj. Ogarniamy jak tam time.
Nie.
No, 23 minuty, no to... Nie wstrzeliłem się w 20 minut, to się wytnie.
No to możecie dać łapkę, ucieszę się z subów, komentować się tam możecie ewentualnie pozytywnie, pozytywnie, ja tam nic nie chcę innego.
A może jeszcze klepię.
Coś tam by się przydało jeszcze napić. O, no to wasze zdrowie i za moją karierę na YouTubie, coś tam jeszcze sobie batona wpierdzielę i... No i fajnie. No, Mikołaj, pożegnaj się.
No cześć.
No, cześć.
Do widzenia.
No, do widzenia.